Cześć, tu Bartek z Road Racing. Dzisiaj zajmujemy się oponami szosowymi, te dwie, i bardzo ciekawa propozycja, opony gravelowe. Przypominam o subskrypcjach, to możemy dać na bok. Przypominam o subskrypcjach, jest to dla mnie bardzo ważne, cieszę się, że ten kanał rośnie, ale chciałbym, żeby wyrósł naprawdę na duży, fajny kanał zajmujący się sprzętem kolarskim w taki sposób, który daje możliwość, a powiem wprost, dla mnie takim youtuberem, który mi się podoba, jest Kuba Klawiter i każdy, kto go ogląda, wie, o co chodzi, że tu jednak chodzi o to, żeby transparentnie się wypowiadać na temat tego, co się testuje, jak się to po prostu odbywa i tak dalej, bo to poprawia odbiór i wrażenia z tego odbioru u widzów i dodaje wiarygodności tym testom. Ok. Opony na test dostarczyła firma Lemon Bike ze Śląska, strona lemonbike.eu. Test się dopiero zaczyna, ale już działa dla Was link na zniżkę na te opony, 10% na hasło Road-Racing.pl na stronie lemonbike.eu, także tyle tytułem wstępu. Dziękuję za udostępnienie tych opon do testów. Założę je na dwa różne zestawy kół, oczywiście i do różnych rowerów. I zacznijmy może od opon Boken Doublecross. I już patrzymy, cóż to takiego tutaj się znajduje. Ja sobie je oczywiście wcześniej obczaiłem, jak w ogóle, żeby sobie wyrobić jakieś wstępne zdanie chociaż na nich. No nie są jakieś... Zważymy jeszcze, później to będziemy wiedzieli, ile ważą. I podejdę, znaczy ja Wam po prostu zrobię fotkę, bo chyba tak jest najlepiej, wtedy to widać najlepiej. Bieżnik tych opon, mimo wszystko jakby ktoś bardzo był niecierpliwy, to już mu to pokazuję. Bieżnik tych opon, z tego co ja wiem o bieżnikach, no a tak jak mówię, zajmuję się już tym kupę lat, to już kupę tych tematów przerobiłem. W środku jest bardzo ciasny, to zapowiada dobrą trakcję na asfaltach również i na takim hardpacku prawdziwym, na twardym, drobnym szutrze. Natomiast te boczne ząbki, no w porównaniu do Continentala są bardziej agresywne. Ja podejrzewam, że być może te opony będą w pewnych warunkach może i troszeczkę wolniejsze, ale to się okaże, bo ten środek powinien zrobić robotę. Ten środek powinien nadać tej oponie pędu. Powiem Wam, że pod palcem mieszanka jest bardzo taka przyczepna. Niektóre opony są twarde, mają bardzo twardą mieszankę, w ten sposób dodaje im się szybkości i to też się czuje. Tutaj tak nie jest.
Czyli zapowiada się opona, która ma te właściwości takie, jak generalnie ja lubię, ale też widzę, że to jest opona na tą porę roku, gdzie takie grzebnięcie jest potrzebne, czyli właśnie jesień, zima, wczesna wiosna, czy tam jakieś troszeczkę cięższe warunki, jak również, że wtedy się sprawdzi, natomiast da sobie radę też na asfalcie. No dzięki tym powinna dać sobie radę, to się <laughs> okaże, czy sobie da radę, już nie bądźmy tacy pewni tego wszystkiego, co tu po samym wyglądzie bieżnika. Zdam Wam relację później w filmach, jak się je zakładało na tubeless. Mamy tutaj, jeśli chodzi o mleko, no to będę stosował mleko Stansa. Nie stosuję tylko mleka Stansa, to muszę Wam powiedzieć. Używam też innych mlek, ale faktycznie, jeśli chodzi o mleko, to można się czasami nadziać. Są jakieś dziwne produkty na rynku, <laughs> które naprawdę udają chyba mleko, niż mlekiem są naprawdę. Powiem tak, zastosowanie tubeless w tych oponach na pewno ma sens. Ja uważam, że bez sensu jest jeżdżenie na gravelu na dętce i na MTB. Sprawa szos jest sprawą otwartą, bo tu są różne podejścia. Profesjonaliści również jeżdżą na dętce, jak wiecie, wszystkie etapy, które golił w tym roku Mark Cavendish na Tour de France, były ogolone na zestawie oponka plus dętka lateksowa, także ten zestaw, który ja używam, ale nie jestem jakiś zamknięty na nowe doświadczenia. Zresztą tubeless nie będzie dla mnie nowym doświadczeniem w szosie, bo będzie, ja już jeździłem na Giancie testowym, na pierwszym propelu, który mi Giant podstawił i po prostu mam już jakieś doświadczenia z tym. Zobaczymy, co będzie tym razem. Natomiast sama ta opona gravelowa uważam, że ma potencjał na bycie naprawdę hitem, bo czasami potrzebujemy, szczególnie jak proporcja jest taka, że jest więcej tego terenu, a mniej jest asfaltu, to potrzebujemy właśnie takiej opony, żeby poczuć się w tym lesie pewnie. Czy to jest wszystko jedno, jaki opona ma bieżnik w terenie? To nie jest wszystko jedno. Przypomnijcie sobie stare edycje Racing Ralpha, nazywane też Dancing Ralphem, które naprawdę tańczyły pod kolarzem w każdą stronę. W tamtym czasie Racketron był taką oponą, która radziła sobie z tym znacznie lepiej, jeśli chodzi o ofertę Schwalbe, a Nobby Nic był po prostu dzidą, nie do zatrzymania, jeśli chodzi o trudne warunki terenowe. Tutaj nie jest to opona na jakieś ekstremalne warunki, bo ten bieżnik ma może 2-3 mm wysokości na bokach, ten ostatni klocek, który będzie decydował o tym, czy się wysypiecie, czy się nie wysypiecie. I po prostu myślę, że spokojnie w takich troszeczkę trudniejszych warunkach ta opona będzie sobie radzić. Ja już dzisiaj wrzucę je na swoje koła Evan Light. Na koła Evan Light wrzucę te opony, a to dlatego, że teraz przyjdzie zmiana w kołach Evan Light New Disc Special Edition Road Racing. Będą jeździły na gravelu. Zaczyna się ta pora roku, gdzie ja będę coraz więcej jeździł na gravelu i później już tak do wiosny. I dlatego te Evan Lighty przetestuję teraz na gravelu. Stąd też dobrałem, żeby to się zmieściło w moim rowerze, szerokość tej opony i powinno być ok. Dzisiaj je będę zakładał. Przekładam też kasety. Dzisiaj dużo ruchów związanych z z rowerami, bo tam jeden z tych rowerów się sprzedał, pewnie będę za jakiś czas kupował drugi i z tego względu będą te takie ruchy. Czerwone logo IRC Boken Doublecross. Myślę, że w 33 ta opona spokojnie mogłaby jeździć w przełaju. Spokojnie. Z takim bieżnikiem, przypomina mi jednego z dużych producentów. Nie jest on idealny, on jest tylko troszeczkę podobny jakby, ale idea tego bieżnika jest podobna. Myślę, że spokojnie mogłaby latać w CX-ie. Oczywiście w rozmiarze 33. Tu jest rozmiar 38. Zobaczymy, jak ona się ułoży. Zalecane ciśnienie 45-60 PSI, czyli okolice 3-4 barów. Dobra, tyle o oponach Double Cross. Jeszcze trochę technikaliów dla Was. Są oczywiście gotowe na tubeless, 60 TPI casing. No nie stosuje się zazwyczaj 180 TPI casingu w oponach w teren, które mają być mocne i też być odporne na kamienie i tak dalej, bo to jest po prostu nie ta aplikacja. Ok, tu mamy drugie opony. Zobaczmy, co to jest. To są opony na szosę. Formula Pro IRC oczywiście, bo dzisiaj się skupiamy na tej marce. To jest marka z Japonii. Powiem Wam, że opony wyglądają też jakościowo, tak na pierwszy rzut oka. Trochę już tych opon się naoglądałem w życiu. To naprawdę może wyglądać różnie już po wyjęciu z pudełka. Krzywo ponaklejane bieżniki i tego typu historie jak najbardziej się w tej branży zdarzają. Okej, dużo, dużo zawsze można powiedzieć o oponie po założeniu jej na obręcz. Jak ona wskoczy na tą obręcz, jak zakręcisz tym kołem, czy będą jakieś bicia spowodowane samą obręczą. To jest opona w rozmiarze 25C, czyli moim ulubionym, jak wiecie, na szosę. Ja uważam, że szosa 28 jeszcze, jeszcze, ale 30, 32 to już po prostu rozumiem ludzi, którzy mieszają teren, czyli po prostu off-road z szosą, ale jeżeli nie mieszasz tego terenu, no to chyba, że nie lubisz szybko jeździć, to też tak może być, to trzeba być chyba tolerancyjnym bardziej. Okej, bardzo fajnie tutaj wymalowane te logosy, czyli wizualnie ta opona na feldze będzie wyglądała mega. Ja wleję do niej 40 ml mleka. Nie wlewam więcej. 20 ml to jest 20 gram. 20 gram, oczywiście możecie powiedzieć, jestem gruby, dużo ważę i tak dalej, ale jakieś delikatne pasje do tego typu rzeczy trzeba mieć. Ja zawsze rower traktuję w osobnym ujęciu, jeśli chodzi do siebie, ale tą 40 wlewam. Zalecam Wam wlewanie 60. Chyba że chcecie iść moją drogą, to wlewajcie 40. 40 w oponie. Pamiętajmy też, że wolumen tej opony, objętość jej jest dużo mniejsza niż opon gravelowych, czy już nie daj Boże MTB, do których się setkę wlewa spokojnie. I dlatego ta 40 to i tak tu jest dużo. Jeżeli to jest dobrej jakości mleko, jeżeli ono nie wysycha tak szybko. A właśnie na temat stansa, to Stance Race też go używałem, to on wysycha trochę szybciej, ten zwykły stans starcza na dłużej, dlatego tego zwykłego tu wrzucę.
Kolejnie fajna taka mieszanka i jest tutaj bardzo intensywny i szeroko rozstawiony bieżnik, jak widzę. To w pewnych sytuacjach na pewno pomaga. To pomaga wycisnąć wodę spod tej opony, jak jedziemy w deszczu. Ja jeżdżę w deszczu, nie mam problemu, nawet w lecie to nawet lubię w deszczu jeździć. Szczególnie tamten rok był znamienny pod tym względem. No po prostu złapały mnie 4 takie apokaliptyczne ulewy, że nalała mi się woda do stożków moich kół. I powiem Wam, że jakby pozbywanie się tej wody trochę trwa, bo to jest tak jak ten układ jest tak jakby zapowietrzony i to jest <laughs> naprawdę niemały problem, ale trudno, nie było źle. Jedna z tych jazd to było 200 km na szosie i wtedy to się wydarzyło. No dobra, to co nam zostało? Zostało nam by tutaj bardzo istotna rzecz, czyli zważenie tych opon i już idę po wagę. Ok, mamy wagę. Jak już je rozwinę, to z tego względu wziąłem tą wagę, że jak już je rozwinę, to jest słabo. No, widzę, że postęp w stosunku do starego modelu jest bardzo istotny. Już Wam to pokazuję, żeby nie było. Proszę uprzejmie. Dla moich widzów wszystko. Proszę bardzo, 270 gram. Opona tubeless. Ok, zobaczmy. No to już tym bardziej się nakręciłem na tą oponę. Dzisiaj będzie montowana. Z tubelessem to różnie jest z tym montażem, ale myślę, że sobie poradzimy. Dobra, patrzymy na drugą. No tak przeskakuje waga między 400, przepraszam, 480 gram. To z tak solidnym bieżnikiem nie ma tragedii. Proszę uprzejmie, 470, 480, 90. No w tych granicach przeskakuje nam troszkę ta waga. Ok, czyli szosowa opona waży bardzo fajnie. Ta też nie jest zła. Dużo tutaj też zależy, jeśli chodzi o całkowitą dynamikę układu waszego roweru, od kół oczywiście. Polecam do gravela koła Evanlite'a, bo mam wrażenie, że też się sprawdzą, ale jak się sprawdzą i czy tak ostatecznie, wstępnie polecam, no bo widzę, jak się co się dzieje na szosie na tych kołach. I ja tam, tak jak mówię, są te modele specyficzne dla gravela, ale wtedy musielibyśmy mieć też ramę, która zmieści te szerokie koła, no bo one jak mają 23 tam milimetry powiedzmy w środku, to tą oponę rozepchną już całkiem konkretnie. Natomiast z 21, no to zmieścimy się też trochę w tych starszych ramach. Ja mam trochę starszą ramę, mam ramę, która mieści 38,5 mm, także liczę, że to się tutaj wciśnie. I no japońska jakość jest znana, no kurczę, gdzie się na nią nie napotykamy. Powiem Wam taką ciekawostkę, że z moim kolegą z Wietnamu, z mojej firmy, Kiedyś na szkoleniu rozmawialiśmy, jakiego, tak się ogólnie chciałem dowiedzieć, jak się w tym Wietnamie żyje. Rozmawialiśmy na temat dóbr takich typu lodówka, pralka, co tam mają w chacie, nie? Myślałem, że wszystko mają chińskie. On mówi, że marzeniem każdego Wietnamczyka jest mieć japońskie rzeczy. Japoński samochód, Hondę, on ma Hondę prywatnie i japoński motorek to już w ogóle się u nich na to tak jak mówi się po prostu na to Honda i to są Hondy, te małe motorki u nich. I generalnie w domu też japońskie dobra. Japończycy w mojej ocenie nie odkryli wielu takich super przełomowych rozwiązań. Oni bardziej dopracowują rozwiązania, które powstały gdzie indziej i tą jakością swoją i podejściem do tego, że nie wypuszczają na rynek niesprawdzonych produktów, które się rżną od razu zaraz za bramą sklepu, no to to jest to, co Japonię wyróżnia na pewno i dlatego jestem bardzo ciekawy i zobaczę też, jak to będzie z tą tutaj oponą szosową. Może ja się przesiądę na tubeless, nie obiecuję niczego, bo raczej ja jestem konserwatywny w tych sprawach, ale waga jest zachęcająca. Waga mnie tutaj nie przeraziła i widać, że firma poczyniła pewne starania, bo gdzieś tam na jakichś stronach widziałem testy starego modelu, no to nie wypadły oszałamiająco. Są też inne modele tych opon z wkładką dodatkową. Tutaj oczywiście wkładka jest, to nie są opony bez wkładki, ale no zobaczymy, jak się to będzie układało. Także pamiętajcie, na stronie lemonbike.eu czeka już na Was rabat od Road Racing. Dla widzów, od Lemonbike'a, przepraszam, dla widzów Road Racing 10% na hasło Road-Racing.pl na stronie lemonbike.eu. Zapraszam, jeżeli już chcecie to kupować, a jak nie, to chwilę poczekajcie i dajcie mi to przetestować, to jak wiecie, ode mnie się dowiecie, jak to jeździ. No tak jak podsumowując, to jest jedno i drugie jest sztosem, bo myślałem, że te opony ważą 310 gram, a tu się okazuje, że jest 40 mniej, to jest różnica. Mieszanka jest bardzo fajna. Wydaje mi się, że to jest nawet ta sama mieszanka, tak pod palcem. Zobaczymy, jak to będzie jeździło. Dzisiaj wrzucam to na koła i zaczynamy testy. Zapraszam na Stravę. Tam zawsze będziecie wiedzieli chwilę wcześniej, co się będzie działo. W przygotowaniu dzisiaj jest jeszcze materiał o porównanie Meridy Reacto i Specializeda Venge'a i będą do wygrania mega nagrody. Nie koszulki tym razem, mega, mega nagrody. Do zobaczenia, hej!